Wiadomo, dlaczego kardynał Nycz zasłabł. Jest komunikat: kardynał Kazimierz Nycz miał udar. Wiadomo, jaki jest powód hospitalizacji kardynała Kazimierza Nycza, który od czwartku przebywa w szpitalu M S W I A w Warszawie. Diagnostyka wykazała, że hierarcha doznał udaru niedokrwiennego. To on był powodem zasłabnięcia duchownego, informuje rzecznik Kurii Warszawskiej. Kompleksowa diagnoza lekarska wykazała, że metropolita warszawski doznał niewielkiego w stopniu udaru niedokrwiennego. Obecnie jest rehabilitowany, proces rehabilitacji przebiega zgodnie z założonymi oczekiwaniami zespołu lekarskiego i fizjoterapeutycznego, podała Archidiecezja Warszawska. Stan duchownego powoli się poprawia. pierwszego kwietnia Archidiecezja Warszawska poinformowała, że w czasie mszy świętego Krzyżma w Archikatedrze Warszawskiej kardynał Kazimierz Nycz zasłabł. Duchowny trafił do szpitala, gdzie poddano go diagnostyce. Archidiecezja Warszawska poprosiła wiernych o modlitwę za swojego metropolitę.